Witajcie. Mam na imię Renia, nick Radosna i posu- jestem posługującą na Oasisie.
E, Jako animator Ula e, zapraszam Was do e, brania udziału w Oasisie.
Jestem katechetką, pracuję w szkole, jestem główną odpowiedzialną za OASIS Podhale.
Jestem na OASIS animatorem, prowadzę męskie grupki, prowadzę warsztaty, konferencje.
Co tam robię? Po prostu robię wszystko, co mi każą.
Więc są to rekolekcje, które prowadzimy trzy razy w roku. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą poznać Pana Boga bardziej, bliżej, albo chcą coś o Bogu usłyszeć, mają jakieś pytania.
Jest to dla mnie niesamowity czas spędzony w dobrym towarzystwie, ale też czas, kiedy mogę coś dać od siebie, kiedy mogę porozmawiać z tymi młodymi ludźmi, mogę im pomóc i tracę coś, ale też zyskuję ogromną satysfakcję.
Oasis jest dla nas czymś fajnym, miłym, gdzie możemy spędzić bardzo fajny czas.
Na OASIS można się również rozwijać, gdyż mamy wiele form warsztatów muzycznych, wokalnych, plastycznych, artystycznych, teatralnych. Robimy wycieczki.
Żeby nas poznać, żeby bliżej poznać Pana Boga, dowiedzieć się, czym jest Pan Bóg, czy warto.
Mamy takie coś jak małe grupki. Ja jestem jedną z takich animatorek właśnie małej grupy i zawsze moja grupa jest najfajniejsza. To jest powód, żeby przyjeżdżać na OASIS.
Animatorzy są bardzo mili. Są bardzo mili.
Mnie nauczyło OASIS słuchania siebie, z serca, no i bardziej zbliżyło mnie do Boga.
Mnie OASIS nauczyło rozumieć Pismo Święte, rozumieć kazania, które głosi ksiądz w kościele.
Także to jest również powód, żeby przyjechać na OASIS.
Zresztą przyjedźcie, to sami zobaczycie. Na OASIS są warsztaty plastyczne, w których uczestniczyliśmy i stworzyliśmy taki oto obrazek, który teraz wisi u nas w domu. W imieniu swoim i animatorów zapraszamy na OASIS. Świetna zabawa, świetni ludzie, świetny ośrodek. Przyjeżdżajcie.
Do zobaczenia na OASIS, przyjeżdżajcie.